Cześć, witajcie w kolejnym Subiektywniku Spiskownika. Nagrywamy dzisiaj szybko, zanim uciekniemy gdzieś na konferencję na chwilę, ale wydaje mi się, że pomijając nawet slajdy i komentarze, no jest coś, co musimy powiedzieć. Ale zacznijmy od komentarzy do komentarzy. Nieznajomy pisze, Spiskownik powiedział, że lepiej mieć paletę papieru toaletowego niż pieniądze. No, do tego to wszystko zmierza. Generalnie ludzie tego nie dostrzegają i dzisiaj o tym trochę więcej powiemy w kontekście tego filmu, który pokazaliśmy Patryka Boyla o tym Wealth Generation Transfer i w ogóle moim zdaniem to jest wszystko, jak się połączy kropki, jest mind-blowing. Nie wiem, na ile jest to możliwe do jakby zorkiestrowania na tym levelu, ale, ale nie wykluczam, bo czasami rzeczy po prostu tak się układają, a ktoś tylko chce z tego skorzystać. Dalej pisze, że Zełenski dobrze wie, że jak skończy wojnę, on też będzie skończony. Generalnie no, wojna to jest zawsze duży, duży, duży deal i, i myślę, że Zełenski jest, jest tylko jakimś tam pionkiem tak naprawdę. Gdyby oligarchowie sobie życzyli inaczej, już dawno by go nie było na tym stanowisku, a oligarchowie właśnie tam rozgrywają swoją prywatną, prywatną sprawę. Myślę, że dlatego tak łatwo też, powiedzmy, mogą się pozbyć surowców, bo oligarchowie w tej chwili nie siedzą w tych surowcach, które chcą oddać Amerykanom, a jeśli to ma przyklepać ich bezpieczeństwo na tym, na czym siedzą, to bez w ogóle mrugnięcia okiem są gotowi oddać. To jest po prostu dla nich biznes, tam nie chodzi o żadne państwo. W Ukrainie, czy tam na Ukrainie nigdy nie chodziło o państwo, przynajmniej nie w tej, nie, nigdy, bo Ukraina jako taka specjalnie nigdy nie, nie istniała. Hmm, jakieś tam epizody to, to raczej patrzyłbym w kierunku czasów, nie wiem, Ru, Ru, Rusi Kijowskiej już niż, niż, niż jakiejś Ukrainy. No okej. Mm. I jeszcze raz on nieznajomy, ludzie od zawsze wierzyli w jakieś międzynarodowe umowy. Dokładnie to jest, to jest lipa. To jest dobre dla gawiedzi, dla mas, to uspokaja sumienie, pozwala taplać się w błogim spokoju, natomiast e, wszystko się weryfikuje wtedy, kiedy rzeczywiście nadchodzi potrzeba, ale w życiu prywatnym jest dokładnie to samo, tak? Mamy mnóstwo przyjaciół, ale jak przychodzi to do czego, no to może ktoś jeden przy nas zostanie, kiedy nam się gorzej dzieje, albo trzeba rzeczywiście nam pomóc, a nie tylko razem iść na piwo, które jeszcze my pewnie e, postawimy. Wszystko wskazuje, też pisze on nieznajomy, że ten etap kasyna zwanego giełdą się kończy, ale indeksy wciąż w górę. Cebulki tulipanów też tylko drżały aż jednego dnia. No i też dzisiaj o tym spróbujemy coś powiedzieć, że Ech, ku naszemu przerażeniu odkrywamy, że to może nie być koniec, że i dlaczego im może tak zależeć na tym, żeby to jeszcze trwało. Ale to za chwilę. Roberts pisze o ludziach zdeprawowanych informacyjnie, którzy nie potrafią samodzielnie logicznie myśleć. Tak, to jest dokładnie to, co się, co się dzieje, co się wydarzyło właśnie na Uniwersytecie Warszawskim. Swoją drogą to, co żeśmy napisali na Twitterze, no, tam pracują, oni po prostu potwierdzają, że tam pracują debile, bo w oświadczeniu uniwersytetu było napisane: pragniemy zdementować, że studenci nieprawidłowo reagowali, że wykazali się obojętnością i że nagrywali filmiki. Po czym w drugim zdaniu piszą, aby nie powielać filmików, które są z tego zdarzenia, ponieważ one są jakimś tam dowodem w sprawie. Czyli w jednym zdaniu mówią, że nie było żadnego filmowania, w drugim proszą o to, żeby nie rozpowszechniać tych filmów, które, które nie powstały. Naprawdę to jest to, to jest miarą upadku nie tylko właśnie już zwykłych ludzi, ale nawet instytucji, tak, które no nie, nie łapią tego, że piszą bzdury. No, jacy tam ludzie muszą siedzieć, nie mam pojęcia. To są po prostu wsobnie chowane instytucje, gdzie rządzi B M W, a wszyscy, którzy tam coś próbują, to są wyautowani, żadnej tam habilitacji, nigdy nic nie zrobią. Zaintrygował mnie przypowieści Salomona tym żółciakiem siarkowym. Nie spotkałem go nigdzie u siebie, ale rzeczywiście można było spróbować, bo zbieramy różne dziwactwa. O każdej porze roku. Ostatnio właśnie piestrzenice padły pierwszy raz moim łupem, a wcześniej właśnie zimą, no to można te płomienice, tak, ucha bzowe czy boczniaki sobie. Okej, to tyle komentarzy do komentarzy. Teraz krótko przelecimy te slajdy, które zebraliśmy dla Was i no cóż, na rynkach dzieje się jak dzieje, ale zobaczcie, dziesięciolatki cztery czterdzieści pięć. Jak dzwon stoją, ani drgną, nikt nie myśli rzucać się na obligacje dziesięcioletnie. Czyżby traciły swój powab? No za chwilę w kolejnym slajdzie może będzie troszeczkę e, odpowiedzi na to pytanie właściwie, co się dzieje. E, ale to e, za chwilę. Bitcoin w drodze po rekord. Niektóre prognozy mogą przyprawić o ból głowy. Mm, okej. Okay. Bitcoin znów droższy, kryptowaluta receptą na spodziewane kryzysy. Cena bitcoina ruszyła w górę i zmierza w stronę historycznego rekordu sprzed kilku miesięcy. Wielu inwestorów sięga po pierwszą kryptowalutę świata, by chronić swoje pieniądze przed inflacją w U S A i słabnącym dolarem. Drożeją także inne aktywa cyfrowe. No właśnie, za chwilę powiemy, czemu to wszystko może służyć. Nie wygląda to dobrze. Wygląda to wręcz bardzo źle.
Nie wiem, czy, czemu w ogóle coś takiego może być hypowane i czemu tacy ludzie w ogóle jak Jacek Brze-, dlatego tylko, że jest drogie? Kurde, no wiele rzeczy było już drogich, a później było wartych nic, a mimo to nadal są ludzie, którzy no właśnie piszą takie rzeczy, tym bardziej, że Bitcoin jest bardziej skorelowany z, z Nasdaqiem niż, niż z jakimiś jakby typowo takimi hedge'ami, które by chroniły przed słabnącym dolarem czy, czy inflacją w U S A. No i tu jest też kolejny, kolejny element tej układanki. Chiny nie wydają tych dolarów, które otrzymują ze sprzedaży obligacji czy ze swojego surplusu. One tworzą potężne rezerwy dolarów, euro, złota i tutaj będzie po prostu rynek taki bilateralnych rozliczeń i kontraktów różnego rodzaju bazujących na tych rezerwach, czyli zupełnie uniezależniony od, od tych pierwotnych emitentów, tak, ale zapewniony, zapewniający bezpieczeństwo transakcji, czy kredytu, czy czegokolwiek. Także Chiny stawiają po prostu na zupełne uniezależnienie się od, od światowych rynków finansowych na, na wszelki możliwy sposób. Zresztą przykład Rosji chyba ich trochę nauczył, co się może stać w wypadku, kiedy staną się, tak powiem, nacenzurowanym, jak, jaki to będzie wtedy z dostępem, nie wiem, do Swifta i innych rzeczy. Także może być ciekawie. No i właśnie, indeksy idą w górę, ale no everyone is missing the real story. Tutaj Eurodollar University mówi, że będzie więcej zwolnień, tak? Mówimy, restauracje zwalniają. Tutaj nawet Microsoft zwalniać będzie. E, czyli już B dwa B zaczyna się sypać, a indeksy nadal w górę. Tutaj słowo o naszym kasynie zwanym G P W. Wpływy z podatku od kopalin po marcu wyniosły miliard złotych. Czyli tyle złupiono z K G H M-u. Czyli tyle nie trafiło do rąk akcjonariuszy, tylko państwo złupiło sobie na skróty. Nie chce się dzielić e, zyskami. Jest jak e, dobry mafiozo, tak? Mm, po prostu. Może to zgoli bezpośrednio z K G H M-u, nie będzie się pierdzieliło, że ma tam tylko jakąś część udziałów i jeszcze musiałoby coś ludziom oddać w życiu. Także to jest też ostrzeżenie, że jeśli by mm, doszło co do czego i był naprawdę jakiś grubszy e, zjazd, to czy K G H M dobrze będzie, dobrze będzie stało? No być może dobrze, być może w celach spekulacyjnych ludzie będą kupować, natomiast dolary przeciw orzechom, że jeśli to srebro z K G H M-u miałoby stanowić dużą wartość jego produkcji, będzie podatek od kopalin, od produkcji srebra, będzie dotyczył tylko jednej spółki, będzie Skarb Państwa ratował swoją sytuację, łupiąc e, e, po prostu K G H M i akcjonariusze będą mieli z tego kompletne zero. Także może to będzie fajna spółka, ale akcjonariusze pieniędzy z niej nie zobaczą. Prędzej kaktus nam wyrośnie, bo Jak widać, w tym są naprawdę nieźli, tak? Łącznie właśnie z takimi przykładami jak nadzwyczajny podatek od J S W i takie tam, a teraz J S W musi umarzać swoje certyfikaty inwestycyjne i optymalizować zatrudnienie, renegocjować warunki zatrudnienia, bo siano się kończy, tak? Ale wcześniej jak trzeba było łupić, to, to kolejka chętnych z ministerstwa się ustawiała. Powiedzieliśmy o mBanku i o dziwnym oprocentowaniu na weekend. Już mBank wrócił nawet do bardziej złodziejskiego niż się spodziewałem, bo zwykle można było wyciągnąć zero przecinek osiem na overnightie. W tej chwili jest zero przecinek czterdzieści osiem. E, w ogóle szkoda robić lokaty, lepiej to przerzucać do innych banków, robić sobie cokolwiek. Trzymanie pieniędzy w banku znowuż się nie opłaca. A czemu miałoby się opłacać, skoro właśnie one mają, tak powiem, nieograniczoną możliwość druku kredytu i w ogóle innych takich <laughs> historii, że wasze pieniądze są im do niczego potrzebne, a finalnie zobaczycie, jak stopy zaczną schodzić, znowu będą wam naliczać opłaty za trzymanie pieniędzy po prostu na koncie. A i tutaj właśnie wyjątek z tego podcastu, o którym mówiliśmy. W ciągu dwóch dekad biliony dolarów przejdą z, z baby boomerów na milenialsów. Co to znaczy? Tu mamy nawet, że do dwa tysiące czterdziestego ósmego roku blisko sto dwadzieścia cztery biliony dolarów zmieni posiadaczy. Wspomniane w tym również było o tym, że po majątku Corneliusa Vanderbilta, który pod koniec dziewiętnastego wieku zostawił swoim spadkobiercom sto milionów dolarów, dzisiaj ci ludzie nie są w stanie jakby wykazać, co im z tego zostało. Gdzieś to się rozjechało. A dzisiaj myślicie, że z tymi stu dwudziestoma czteroma bilionami stanie się coś lepszego niż z pieniędzmi Corneliusa? Tym bardziej, że ludzie są już z pokolenia milenialsów i, i nie mają niemalże bladego pojęcia o ciężkiej, jakiejś systematycznej pracy. Raczej wszyscy są bardzo agresywnie nastawieni, spekulacyjnie i tak dalej. Więc pomyślcie, jak najlepiej byłoby ich pozbawić tego majątku, jeśli byście byli deep state'em. Pomyślcie, że mamy takie rzeczy jak jakieś spółki na Kajmanach, gdzie nie wiadomo, kto jest ich właścicielem, a one mogą być ma- właścicielem majątku połowy świata. I one mogą skupować różnego rodzaju aktywa, które się pojawiają. Za co? Właśnie, za zupełnie bezwartościowe papierki zwane dla niepozoru dolarem albo, albo kryptowaluty. To jest zupełnie im obojętne. Oni wykreują coś, co z pozoru będzie atrakcyjne, będzie się błyszczało, świeciło, będzie miało wartość, niemniej skończy tak jak wszystko inne w historii.
A chodzi tylko, aby przejąć realne aktywa, realne assets wartości stu dwudziestu czterech bilionów dolarów w zamian za drukowane czy wstukiwane z klawiatury w systemie jakieś tam cyferki. Albo nie daj Bóg jeszcze właśnie tworzone kolejne coiny, memcoiny, bitcoiny, inne takie, które, którymi se później można właśnie hmm, coś zrobić, tak? Gdzieś na końcu spotka je zasłużony koniec, ale ten koniec może rzeczywiście jeszcze nie nadejść, jeśli ci ludzie operujący tymi sumami, o których tu mówimy i dążący do przejęcia kontroli nad kolejnymi setkami bilionów dolarów w nieruchomościach, akcjach, firmach, ziemi, we wszystkim, co się, co jeszcze ma jakąś wartość, sztuce, tak? To pomyślcie, czy oni się zawahają, żeby wycisnąć z rządów, z ludzi, z podatników, a jeszcze ostatki, aby jeszcze ten system trwał, aby oni mogli dokończyć swojego dzieła? Moim zdaniem nie mamy szans się przed tym zabezpieczyć. I no trochę się to kruszy, ale to co są fasady, no taki Schwab to też jest tylko taka globalistyczna fasada. Tak naprawdę ludzi, którzy pociągają za sznurki, którzy w ogóle jakby legitymizowali Schwaba, to, to, to ich nigdy nie widzimy, ich nigdy nie poznamy. Także smutna konstatacja tego wszystkiego, że to może jeszcze nie być koniec. Rzeczywiście Bitcoin może dojść do pięciuset tysięcy dolarów, dlaczego nie? Może dojść do miliona. Oni położą każdą kasę, aby uczynić te bezwartościowe świecidełka, te błyskotki atrakcyjnymi dla ludzi, którzy nagle pojawią się w systemie z gigantycznymi pieniędzmi. I co zrobią? Wynajmą sobie z cudownych doradców, a ci doradcy powiedzą, zobaczcie, tu powstał E T F na Bitcoinie, to jest świetna i dziesięć procent w to, dziesięć procent w, w obligacje amerykańskie, dziesięć, i, i cała kasa im się rozejdzie i zostaną z zapisami na koncie, które na końcu nie będą nic warte, a realny majątek trafi tam, gdzie powinien. Także powiem, mało rzeczy mnie zmroziło jak ten podcast Patricka Boyla. Mało rzeczy obnaża po prostu to, co się dzieje. Ale pomyślcie tylko, gdyby ten, ci spadkobiercy Corneliusa Vanderbilta nie ulegali pewnie ich tamtejszym momentom, przecież za chwilę była bańka dwudziestego dziewiątego roku i tak dalej, i tak dalej. I pewnie tam już znaczną część potracili, że dzisiaj tam już trudno wyśledzić. Natomiast gdyby sto milionów dolarów tylko po prostu zamienili na złoto w tym tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku, dzisiaj ten majątek w przeliczeniu byłby wart ponad bilion dolarów. I to po cenie złota tam dwa trzysta, przy trzy pięćset to jest półtora biliona dolarów. Ta rodzina do dzisiaj byłaby jedną z najbogatszych, no chyba żeby konsumowali, no nie da się tyle konsumować, tak? To kupimy sobie zameczek, w nim mieszkamy, to jest nasz heritage, możemy sobie kupować, kupować obrazy z odsetek czy coś, ale nie jesteśmy w stanie wydać biliona, a po tym bogactwie nie zostało nic, dlatego że wtedy również Zrobiono tyle, <laughs> aby ich tego majątku pozbawić poprzez różnego rodzaju zachęty inwestycyjne. Wtedy innego rodzaju były niż, niż dolar, którego można drukować w nieskończoność. Wtedy nie można było drukować w nieskończoność, natomiast <laughs> można było tworzyć różne atrakcyjne przedsiębiorstwa z nieograniczoną e, możliwością wzrostu, która skończyła się w dwudziestym dziewiątym roku totalną klapą. Także, kurczę, ten świat fluktuuje, ale generalnie to są cykle po prostu przepływu kasy. I jeśli ktoś będzie w stanie zorkiestrować to i nie wydarzy się żadna światowa wojna, która może zachwiać jakby, chociaż to też będą wojny na, na, na... Nie wiem, czy oni w ogóle tam na górze się kłócą ze sobą, to jest zupełnie inna sprawa, tak? Nie wiem, jak naprawdę źli są ci ludzie, którzy tym wszystkim zarządzają. Natomiast no, my, nami się nikt nie będzie przejmował. I na pewno dzisiaj nawet właśnie inwestowanie w takie cudowne spółki jak K G H M, którą też bym polecał, no ale właśnie widać, co się dzieje. Dlatego mówię, inwestuj w kruszce, a ktoś mówi, ale może minerzy w Stanach. Mówię, ale jak wy, rzeczywiście złoto wystrzeli, ci minerzy mm, wyskoczą ileś, a nie daj Boże mają złoża w Meksyku czy coś, zostaną znacjonalizowani. Nikt się nie będzie na to patrzył w ogóle. A prawa akcjonariuszy? Chyba sobie żartujecie, że ktoś będzie prawo akcjonariuszy za oceanem jeszcze poprzez E T F-y. E T F-y na pewno mają jakieś klauzule, że wam się nic nie będzie należeć. Także myślcie mądrze o swoich pieniądzach, myślcie, patrzcie na to, co się dzieje na świecie, nie na te wszystkie świecidełka i błyskotki, które wam pokazują, tylko patrzcie tam, gdzie macie prawdziwych przyjaciół, gdzie jest prawdziwy spokój i zachowanie choćby tego, co mamy. I tym z trochę smutną konstatacją zostawiam was w środę. I do usłyszenia wkrótce. Cześć!